Cześć, witam Was na kanale Captain Chocolate Cake. Zostałam poproszona o to, żeby przygotować odcinek o wszystkich moich welonkach i postanowiłam podzielić go na dwie części. Dzisiaj przedstawię Wam, kto u mnie pływa w głównym, trochę z ich perspektywy, ale myślę, że uda nam się pokazać ich charaktery i osobowości. A w następnym odcinku opowiem Wam trochę o konkursie, w którym bierzemy udział i przy okazji opowiem o grumowaniu ranczu, więc dzieciaczki zostawiam na przyszły odcinek. Big Mac. Pseudonimy. Big Maś, Big Masio. Waga 190 gram. Wprawdzie miał już 205, ale przez te pasożyty schudł. Wiek około 12 lat. Ulubiony cytat.
Daj żreć.
Czego o mnie nie wiecie? Miałem trudne życie. Pływałem z rybami tropikalnymi, z żółwiami. Te ryby mnie podgryzały, więc jak tutaj się znalazłem, miałem traumę przez dobry miesiąc, nawet 6 tygodni. Siedziałem pod filtrem, wyglądałem przez okno i właściwie udawałem, że mnie nie ma, dryfowałem sobie dookoła. Po pewnym czasie odrosły mi płetwy, a także nabrałem koloru. Byłem oddany za darmo, jako ryba bezużyteczna, dryfująca sobie w kółko, a tak naprawdę jestem bezcenny. Supermoc. Potrafię złapać muchę przelatującą nad akwarium. Śmieszny fakt? Uwielbiam pływać w rytm muzyki, lubię energiczne i ostre brzmienia, najbardziej Metallicę. Jak zostałem wybrany? To nie ja zostałem wybrany, tylko akwarium, w którym pływałem. Można powiedzieć, że zesłał mnie los i teraz jestem gwiazdą mediów społecznościowych. Bonus. Jestem jedynym Big Maciem bez wołowiny. Apple Pie. Waga 35 gram, wiek około 18 miesięcy. Ulubiony cytat.
Dobry ten żelik. Masz jeszcze?
Czego o mnie nie wiecie? Ostatnio udławiłam się groszkiem. No nie mam pojęcia, jak to się stało. Jem ten groszek przynajmniej raz w tygodniu i nigdy nic się nie dzieje. Utknął mi w gardle. Pływam i próbuję go wypluć albo połknąć i w ani jedną, ani w drugą stronę nie idzie. A tu nagle widzę, że na ziemi, na dnie leży jeszcze jeden kawałek groszku. No oczywiście co, ani go zjeść, ani nic. Więc stoję i go bronię. Wszyscy podpływają, a ja zasłaniam ten groszek jak lwica. W końcu zrobili mi operację. Na szczęście udało się rozmiażdżyć ten groszek, ale niestety ten ostatni leżący na dnie groszek zjadł Big Mac. W sumie to nawet nie wiem, o co takie wielkie halo. Ja jedzenie żelowe zupełnie tak samo jem i nigdy nic się nie stało. Supermoc? Codziennie o 6 rano to ja pierwsza słyszę, że otwierają się drzwi z lodówki, w którym siedzi nasze żarcie żelowe. A lodówka jest oddalona o 12,5 metra od akwarium. Śmieszny fakt? Potrafię pozować do zdjęć i udawać ptaka. Jak się tu znalazłam? Pływałam sobie w centrum ogrodów z jakimś innym ranczu.
Wprawdzie on nie miał kawałka skrzela, ale pływał sobie całkiem spoko, a ja trochę polegiwałam na dnie i udawałam trupa. Przyszła jakaś baba i ogląda. Stoi przed tym akwarium 15 minut i tak rozmyśla, jakby miała dostać Nobla z matematyki i pracowała nad jakimś ważnym zadaniem. I w końcu zapakowali mnie do siatki, a potem do worka. Okazało się, że jestem trochę chora i musiałam się podleczyć, ale jak tylko się podleczyłam, wpuścili mnie do innego akwarium, gdzie poznałam swoich przyjaciół. Okazało się, że są trochę dziwni i coś im dolega. Jeden miał wystające oczy, a pozostali mieli płetwy grzbietowe. Hit. Pseudonimy. Krowa, krówka, cielątko. Waga 76 gram. Ulubiony cytat.
Jeść, jeść, dziewczynki. Dziewczynki, jeść, kupa, jeść, kupa, dziewczynki, kupa, jeść.
Supermoc. Ogarniam bez problemu pływanie za trzema dziewczynkami naraz. Dziewczynki? Kto powiedział dziewczynki? Czego o mnie nie wiecie? Tak naprawdę to ani nie jestem krową, ani proszę mnie nie mylić z żadną postacią historyczną. Tak naprawdę to nawet prawdziwym cow ranchu nie jestem, bo jestem technicznie kaliko, gdyż mam niebieską bazę. A to, z czym ja wam się kojarzę, to już w ogóle nie jest moja kwestia. Jak się tutaj znalazłem? Zostałem zauważony, ale nawet nie wiem jak, pływając w ciasnym i przetłoczonym akwarium. Tak naprawdę dryfowałem trochę głową w dół po długiej podróży i szczerze mówiąc nawet nie chciało mi się pozować do kamery. Ale ona mnie zauważyła. Tak naprawdę oryginalnie pochodzę z Fuzhou, z Chin i dosyć niedawno, jakieś kilka miesięcy temu, przebyłem podróż do Europy, żeby się potem znaleźć na drugim końcu świata w Irlandii. Przywiozłem też ze sobą chińskie przywry. Fakt. Jestem ulubionym ranczu mojej pańci, ale ona nie chce o tym głośno mówić, żeby nie ściągnąć mi na głowę kolejnych nieszczęść. Kotlet. Alternatywne imiona. Kotleciara, Pixel, Motorówka, Jumbo Jet, Minecraft i Oszty Brzydalku. Waga 49 gram. Ulubiony cytat?
Och, jak się podjarałam.
Supermoc. Dzięki pustej głowie i aerodynamicznym kształtom mam nieziemskie przyspieszenie, ale tylko na relacji góra-dół, pionowo, tak jak rakieta kosmiczna. Fakt. Mój wygląd może budzi pewne kontrowersje i nawet jest obiektem żartów, ale jestem jedynym ranczu w tym akwarium, który rozbawi cię do łez. Jak się tu znalazłam? Byłam w promocji, mam ładny kolor i byłam jedną z niewielu ryb w tym sklepie, które w ogóle się ruszały. Oryginalnie również pochodzę z Chin, co daje mi ekstra 5 punktów do odporności. Bonus. Jeżeli uważacie, że welony mają osobowość, to naciśnijcie lajka pod filmikiem. Lukrecja. Przezwiska. Ty szatanie, ty diable wcielony i duszek. Waga 116 gram. Cytat.
Jedzenie, nie jedzenie, tfu. Jedzenie, nie jedzenie, tfu. Ou, glon.
Supermoc.
Nie tylko wyglądam jak duch z kreskówki, bo jestem trochę słodka, trochę straszna, ale moje odbicie wychodzi na zdjęciach w akwarium i wtedy wyglądam jak prawdziwy duch. Fakt. Oprócz tego, że mam czarny charakter, mam też wyjątkową zdolność składania ikry kilka dni pod rząd. Jak się tutaj wzięłam? Jak dwóch moich poprzedników również pochodzę z regionu Fuzhou z Chin. Wydaje mi się, że to moja nietuzinkowa buzia, która kojarzyła się z memami, zadecydowała o tym, że znalazłam się tutaj w Irlandii. Wanilia. Waga 14 gram. Cytat.
Nie wiem, nie orientuję się. Zapytaj tego dużego.
Supermoc. Umiem się odnaleźć w oceanie z wielorybami, nie znoszą mnie silne prądy wody. Fakt. Urodziłam się śnieżno-biała, ale w kilka tygodni na jedzeniu żelowym oraz w zielonej wodzie zmieniłam kolor kaptura na intensywny żółty. Jak się tu znalazłam? Przyjechałam aż z Chin. Później do worka trafiłam z zupełnej łapanki. Dostałam się tam z 14 innymi dzieciakami, które, jak się okazało, również podróżują do Irlandii. Ale wiecie co? Nie żałuję, tu jest całkiem inny świat. Dajcie znać, jakie są wasze welony, jakie są ich upodobania, preferencje, ważne cechy charakteru albo z czego słyną. To tyle na dzisiaj. Dziękuję za uwagę i zapraszam na kolejny odcinek.